W głębinach Egiptu odkryto starożytną księgę, która ujawnia zaskakujący sekret dotyczący ludzkiej egzystencji, mogący radykalnie zmienić nasze rozumienie Biblii. To odkrycie wywołało intensywne debaty w Watykanie, biorąc pod uwagę jego ogromne znaczenie. Starożytni Egipcjanie od dawna są kluczem do rozwikłania tajemnic naszej historii, a to nowe odkrycie jest tego doskonałym przykładem. Księga Henocha, rękopis liczący pięć tysięcy lat, który zawiera niepokojące przesłania o przyszłości ludzkości. Przygotuj się na odkrycie historii, która podważa wszystko, co dotąd wiedzieliśmy o naszych początkach. Czytelnik jest zaproszony do wejścia do królestwa, w którym starożytna mądrość splata się z kosmicznymi tajemnicami, gdzie niebo i ziemia tańczą razem w boskiej objawieniu. Księga Henocha otwiera drzwi do świata, w którym granice między tym, co znane, a tym, co nieznane, znikają, zapraszając nas do odkrycia tego, co ukrywa się pod znanymi opowieściami. Jej pochodzenie, owiane mgłą, budzi debaty i teorie. Napisana między trzy w przed naszą erą a I W N E, jest bogatym mozaiką, owocem wielu autorów i okresów historycznych. Na przestrzeni wieków Księga Henocha była zachowywana w fascynujący sposób, z pełną wersją przechowywaną przez Kościół Etiopski Ortodoksyjny, a także z pergaminami znalezionymi w jaskiniach Qumran, które mają ponad dwie tysiące lat i ujawniają ważny fragment jej historii. Historia tej księgi, która przeszła przez ręce poszukiwaczy skarbów i uczonych, pełna jest zagadek i nierozwiązanych pytań. Księga jest podzielona na pięć części: Księgę Strażników, Księgę Przypowieści, Księgę Astronomiczną, Listy Henocha i Wizję Snów. To monumentalne dzieło wykracza poza tradycyjne nar, zachęcając czytelnika do refleksji nad głębokimi i wiecznymi tematami. Zanurzając się w jej stronice, stajemy w obliczu tajemnic ostatecznego sądu, nagród i kar oraz upadku strażników, istot niebieskich, które dały początek przerażającym Nefilim. Księga Henocha to więcej niż starożytny tekst, to brama do mądrości, która przekracza granice czasu, zapraszająca nas do odkrywania granic ludzkiej egzystencji i rozległego nieznanego. Inak, sprawiedliwy człowiek, staje się głównym bohaterem historii, która wykracza poza granice czasu i ludzkiego zrozumienia. Jego oczy zostały otwarte przez Boga, pozwalając mu ujrzeć wizje wysłane przez świętego na niebie. To, co widzi, nie wydarzy się w jego pokoleniu, ale w odległej przyszłości, gdzie odsłania się kosmiczne widowisko. Bóg zstępuje na ziemię, na górze Synaj, w towarzystwie swoich niebiańskich armii, aby wydać sądy nad ludzkością. Manuskrypt bada boską predestynację, ukazując, jak wydarzenia rozwijają się według Bożego czasu, dzieląc sprawiedliwych, którzy prosperują w świetle, od tych, którzy staną w obliczu zagłady. Narracja staje się gęstsza wraz z upadkiem aniołów. Semdea sprowadzi sto dziewięćdziesiąt dziewięć upadłych aniołów, przekonując ich, aby poślubili ludzkie kobiety, co prowadzi do stworzenia Nefilim, niszczycielskich gigantów. Ziemia pogrąża się w chaosie. Inak świadkuje nauki Zacela, który przekazuje zakazane sztuki, takie jak tworzenie broni i manipulowanie sztuką, wspierając korupcję. Archanioły Michał, Uriasz, Rafał i Gabriel wstawiają się, błagając o boski wyrok. Bóg odpowiada, wysyłając Uriasza, aby ostrzegł Noego przed nadchodzącą zagładą. Księga Henocha, z jej opowieściami o upadłych aniołach, gigantach i apokalipsach, wykracza poza tradycyjny nar, zapraszając czytelnika do odkrywania ludzkiego istnienia i pradawnej mądrości. Historia to epicka opowieść o konflikcie, boskiej interwencji i katastroficznych wydarzeniach, w której każdy rozdział ukazuje głęboką wizję interakcji między niebiańskimi a śmiertelnymi królestwami. Debata na temat relacji między synami bożymi a Nefilim, nadprzyrodzonymi istotami, które łączą się z ludzkimi kobietami, trwa do dziś, wzbudzając refleksję na temat natury dobra i zła. W rozdziałach Księgi Przypowieści trzydzieści siedem do siedemdziesiąt jeden pojawiają się nowe perspektywy, które przynoszą odnowione zrozumienie ostatecznego sądu, uzupełniając wizję autora dotyczącą dyscypliny i przeznaczenia ludzkości. Jeśli podoba Ci się nasza treść, zapisz się do kanału i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu. Zostaw lajka, aby pokazać swoje wsparcie, a także komentuj poniżej swoimi opiniami i pytaniami, uwielbiamy wchodzić w interakcję z Tobą. Oczywiście, podziel się z przyjaciółmi, aby więcej osób dołączyło do tej niesamowitej społeczności. Razem odkrywajmy najgłębsze tajemnice. Do zobaczenia w następnym filmie.